Co? Fajnie będzie od nowa zacząć.
Iż.
Podwójny G P S.
No, poczekaj.
Jak to?
Nie wiem, kocham tego.
Zapierdziłeś dobrze.
Gdzie to jest mój?
O nie!
O, mam. Dobra, jestem się. O! Czekaj, czekaj, czemu mam skina Menela?
Krystyna wody.
E, ja chcę mojego skina. O, mam. Dobra, ten nasz tutaj to kiedy indziej kontynuujemy, dobra? Teraz nie nowy zrobimy.
Pod tytułem y, gra y, na high-techu. No, no!
A few moments later.
Nie wiem, ale wiem, że będzie gigamontaż. Czekajcie. Tylko sobie otworzę ten jogurt. Dobry ten jogurt. Dobra, już możemy zaczynać. Let's go! Z shiftem będę śmieć.
Dobrze.
Ja mam...
Dawaj mój kilo.
Ty, czekaj, to mój kilo. Co żeś go zapierdzielił? Oddawaj.
Wy pamiętajcie, że, że my musimy tędy przejść.
Menelu. Oddawaj mój kilof. Dawaj. No skubany zabrał mi kilo.
Tak.
Hmm. Ale kurde, dobry ten jogurt biały.
Dlaczego?
O, dzięki, dzięki. Eee. Ale fajnie tu. Nie no, co ty, debilu. Kuźwa, ja nie mam się akurat czego napić. Ja pier... Dobra, zaczynajmy, zaczynajmy, zaczynajmy już, zaczynajmy, no. Dzieci. O kurde, no to się pomyliłem. No to trudno.
No poczuj się, będę.
No spokojnie.
No, zbierz tą śrubę.
Five minutes later.
Wiadro!
A, przyjacielu, i od razu po wiadro, od razu po wiadro biegnij.
Jaki mamy task?
No nie, mostu nie dokończyłem. Weź zetnij te.
No właśnie wiadro. Od razu po wiadro biegnij, przyjacielu.
No wiadro biegnie.
Nie, to jest ważniejsze.
No wiadro jest ważniejsze.
Ej, jak nam wiadro zniknie, to słabo będzie, naprawdę.
Posuń się.
No właśnie, kompletnie się pozbędziemy wtedy tego. No. No to tutaj sobie jeszcze pokopię. W mniejszych momentach. Tak właśnie.
Ogień się pali.
Przyjacielu! Szybko wiadro! Gdzie to żeś? Tam żeś wywalił to wiadro.
I woda, od razu wodą ją zapełni.
Ty, bo dalej się pali! Przyjacielu! O. No nieważne. Ej, w ogóle teraz zauważyłem, że grę mam po czesku.
Co?
Daję, nie udało ci się.
No.
Smolki no.
No, oddawaj mi ten kilof! Chłopie! Oddawaj mi kilof!
Śruby nie ma, o kurczę.
Ja pierdzielę, co za łeb.
Co?
Gdzieś tam kilof porzucił nam.
Kurwa, ty lumbie jebany.
No nie pierdol.
Pierdalaj, ja
No nie pierdol, że żeś nam kilof.
Five minutes later.
Ej, nie, dobra, rozdupi ten totem, on się rozdupi, kurwa, przez ulomba jakiegoś.
Ja pierdolę, nie, no kurwa, co za debil.
Pierdalaj.
Kurwa. Kilof.
Gdzie on ten kilof wyjebał?
Ja pier...
Ja pierdolę. Naprawdę musiałeś nam zjebać tę grę. Oddawaj mi kilof.
O, to samo, ej, daj mi tutaj pomost od razu. Pomost, pomost, pomost.
Oddawaj mi kilof. Mój. Ja, ja tu kurna zajmuję się kopaniem. No, z-, oddawaj mi kurwa kilof. Oddawaj mi kilof, chłopie. Nie mogę, no z jakim cyganem my tu gram?
A few moments later.
Ej, no co kurwa, spieprzaj od...
Alt F cztery! Alt F cztery!
No pojebało cię, gościu. Ale no zobacz, co ty robisz, to kurwa, chcesz, żebyśmy przegrali. To przez ciebie przegrywamy tak naprawdę, widać, od razu.
Oczywiście. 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 No bo Madryt już nie żyje przez ciebie, no.
O mój Boże.
I to ktoś nam grę tak naprawdę.
Nie no, to, to...
No, nie wracaj tu.
Bo mnie popchniesz, nie można. Pociąg się pali, nikt tego nie widzi.
Ja pierdolę, cudowny.
Daj to.
Przechodzi obok wiaderka.
Kurwa, weź Paweł to wiadro uderz.
Ty, czekaj, gdzie ty mnie wyjebałeś? Ja pierdolę.
Już.
Pieprzaj, won stąd, ty kaczorze śmierdzący.
Wejść.
Tak jakby pod górę, pod górę ciągnij to. Będziemy mieli z jednej strony po prostu
Pięknie, kurwa. Pięknie.
przejście i tyle.
Dobra.
No i kto zjebał taska? No i mamy tak to easy wina.
No tak.
Easy wina do końca gry.
Tak, tylko że ktoś postanowił nam y, przy fajnym zagraniu wyrzucić potrzebny item gdzieś daleko.
A ty jesteś downem, bo nie umiesz dobrze postawić nawet pieprzonych tych.
No dobrze ustawiłem te tory.
Tu powinny iść.
To ja... O. Bo na razie chciałbym wrócić. Dzięki.
No, dawaj. Nie no, kurwa.
To ja się, nie wiem.
Weź. Posuń się, kaczorze.
Kurwa, co to jest? Mój krowa.
A! Ej, patrz jak się z torami ułożyliśmy.
Five minutes later.
E, ten, kto lubi się krowami zajmować.
Spadł.
Cicho! Ma na imię Zuzia.
Kurwa, jebana mućka, zajebać ją.
Moja, zostaw! Moja, <laughs> nie od...
Kurna. Ostatni tor, ostatni tor. I kończymy.
Szybciej! Ej, bo zablokujemy się zaraz. No i no.
O! Idę!
Szybko,
Czekaj, już, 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 już. Nadrabiam. Do góry, od góry. Szybko, lecisz.
Dobra, masz na górze ty.
No dobra, no niech będzie i tak o wiele szybciej musimy to zrobić, no.
Yy, tory, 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 tory.
Co?
Ej, pociąg się pali!
Do góry, do góry, do góry.
No ja poczekam, ja...
No kurna, już się zajmuję tym.
Ale zajebista droga, zajebista.
A, utknął, utknął w ogóle. Może tego gracza. E, szybko!
Idę, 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 idę. Już! O skurwysyn! Będziesz, będziesz musiał szybko przyjść. Szybko! Szybko, drzewo!
No, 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 no.
Drzewo! Drzewo! Kurwa!
Już, wyjdź stąd!
Oj, drzewo!
A...
O kurwa!
<laughs> Skąd ci jesteście? O, jeszcze...
Nie pierdol! No nie pierdol!
Bo ktoś nie rąbał drewna, kurwa.
No kurwa! No kurwa!
Kamienia w ogóle nie dokopał i to jest takie ten... No weź się zajmij zbieraniem surowców.
No i z dołu jak na razie bierzmy właśnie to drewno.
One eternity later.
Są rzeczy ważne i ważniejsze.
No raczej, kurwa, nie inaczej. A z wywiadu gratuluję dedukcji, kurwa mać.
Drewno.
A few moments later.
Ja wziął mi popkę. <laughs> To jest dopiero takie... O Jezus.
Kurwa. Ja pierdolę. Pojebie mnie zaraz takimi gamoniami.
Ja wiem, bo ja widziałem w jednej sytuacji, w której byliśmy i wy zjebaliście.
No adresa wyrzuciło.
Jak my zjebaliśmy?
No bo ty, ty zjebałeś, nie patrzysz.
Ja pierdolę. Kto mi kurwa ciągle zapierdalał kilof? Kto kurwa wyjebał kilof poza mapę?
A to było kiedyś, zamknij się.
Ja pierdolę.
Nie dalej.
O, tu mi stopał tego.
Ej, jeszcze tylko, tylko siedem torów możemy użyć. I pociąg nam się pali.
Jest wiadro. Ja pierdzielę.
Nie pierdol, że nam kurwa zajebał wiadro.
Jest! Jest, przyniósł je.
Ja pierdolę. No ale no szybciej to nam wszystko spłonie, zanim zrobi.
Posuń się!
Produkcja dynamitu jak na razie nam się nie przyda przecież.
Nie, a to rozświetlenie to by się nawet przydało.
Gdzie? Gdzie dalej? Jak to przyda się?
Dobra, to dla przyjaciela.
Dynamit.
Ale na sam koniec, na sam... Na sam koniec.
Jak to?
Tak teraz walisz.
O kurwa. No nie pierdol, że nam zjebałeś to.
Daj, daj mi to, daj, puść to, puść to.
Nie, da się to przestawić.
No, pięknie.
No z...
To robisz tak. No dobrze, dobrze, tu wrzucę. Nie, czekaj, ja mam to.
No tak, popieprzyło ci się.
Ty.
Niech stanie już. Albo dobra.
Tak, zostaw już to. No, no,
Proszę bardzo.
no,
No i kontynuujemy.
myślałem, że po tym dostanę, więc wiesz.
I chuj w dupkę go. Ty, a to wysadza te twardsze kamienie i te, co nie?
Nie, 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 daj, daj, daj.
Nie, nie wysadza.
Daj dynamit.
On wysadza tylko to, co możemy.
Kurwa!
Five minutes later.
Szybko, wiadro przy drewnie! Ja, ten, dynamit przy drewnie. Jest!
No jak z debilami.
A few moments later.
Mogę takie zawijasy jakieś dziwne porobić?
Eee, no kurwa! Co za jebany kurwa ruchany debil! Zrobił.
<laughs> O, jakie teksty. O Boże.
No ja pierdolę, jak z debilami. I kurwa zużył dynamit bezsensownie.
Five minutes later.
I to ktoś usłyszy, kiedy będzie to montował. Ale Akbar! Ale Akbar!
Ja pierdolę.
A few moments later.
Ale Akbar! Ale Akbar!
Nie! Nie! No kurwa! Szmata! Kurwa, no jak z debilami, no kurwa. No i tyle było se po tasku.
Zapalnik wody.
Nie, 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 zostaw, zostaw!
Nie!
Nie, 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 useless, to jest useless.
Nie, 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 nie.
O tak.
Tylko jak coś niczego nie spierdolta. Bo jak spierdolita, to jeszcze gorzej będzie. Wiecie, o co mi chodzi. Ku?
Pięknie, kurwa.
Nie! Nie tym...
Pięknie.
Kto zjebał taska?
Nie, dynamit! Ale to jedzie, zatrzymam to!
Ja pierdolę! Kurwa mać. Się zablokować!
Kurwa. Drzewo, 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 drzewo!
Już! No dajcie mi tu!
Ale Akbar!
O ja pierdolę. No co za debil przyniósł ten dynamit?